Robienie dla was iCarly było dla mnie bardzo, bardzo ważne. I zmieniło moje życie.
Chroniło mnie przed paką. Przeważnie.
Było zabawnie.
I e, chcę powiedzieć fanom iCarly dziękuję.
Bez was, ludzie, byłaby z nas banda durni z kamerą. Na strychu.
Przecież jest.
No tak.
Więc nim się spotkamy,
Trzymajcie masło w skarpecie.
a gdy napadnie was łoś...
Macie krzyczeć?
O Matulu, łoś mnie zaatakował!
Zaraz mnie pożre!
Jestem Carly.
Jestem Sam.
A to było...
iCarly.
Odsuniesz się?
No weź, stary, przeprosiłem cię.
Ta, słyszałem.
No to przestań się złościć.
Nie złoszczę się. To koniec.
A co to ma znaczyć?
Nie chcę z tobą niczego robić.
To co, wyprowadzisz się?
Nie, mieszkam w tym domu i muszę z tobą dzielić pokój do wyjazdu na studia, ale tylko to będzie nas łączyć. Mam cię dość.
Mam poważny problem, Sam.
Już nie masz. Bo ja przeskoczę tuńczyki.
Jest!
Obiecałaś mi, że nie skoczysz.
Co cię to obchodzi? Chyba mnie nie lubisz, skoro flirtujesz z Freddiem tuż przed moim nosem.
A ty? Ty podrywałaś Robiego prosto przed moim nosem!
O, podrywałam, tak?
Fu!
Mm, co za soczysty Robi.
Wiesz co? Skacz na głupim motocyklu nad basenem pełnym ryb.
Ej, hola, hola, to brzmi dość groźnie.
Jest! I nie obchodzi mnie, co się z tobą stanie.
Czekaj, Sam, to mi się nie podoba.
O, lepiej leć do swojej nowej panienki Kat.
Na pocieszenie masz różowego psa. Z jedną uszkodzoną łapą.
Mam też płytę B T R u, żebym mogła cały czas słuchać twojego głosu.
O, i kiedy ty będziesz szła do łóżka, ja będę wstawał, więc możemy do siebie wtedy dzwonić.
Budź mnie, kiedy chcesz.
Spóźnimy się na lotnisko.
O czymś nie zapomnieliśmy?
Ja na pewno nie zapomnę o tobie.
Move your body right next to mine. Feel the beat and we're lost in time.
Ej, zaśpiewaj to czysto.
Zaśpiewałam czysto.
Było trochę bezbarwnie.
Nie, wcale, że nie. Okej.
Move your body right next to mine. Feel the beat and we're lost in time. I'm yours and now you are mine forever, baby.